Słuchaj, kwitnąca młodzieży, nadziejo przyszłości. Słuchaj, do serca bierz słowa, gdyż prawda w nich gości. Od złego stroń, niech przyjacielska cię dłoń wiedzie do Boga miłości. Chciej piękno życia młodego, jak kwiat mu w ofierze, złożyć i siły swe młode poświęcić mu szczerze. Do Niego dąż, serce swe wiernie z Nim zwiąż, On cię od zguby ustrzeże. Radość w Jezusie największą młodzieży rozkoszą. Myśli o wielkiej miłości z twej duszy wypłoszą. Próżność i złość w sercu nie pozwól im róść, boć tylko gorycz przynoszą. Względów u Boga i ludzi ci tylko doznają, którzy swe żądze cielesne zawczasu zwalczają. Przez żywot swój święty prowadzą ten bój, w Bożych się sprawach kochają. Panu dać użyć się jako posłuszne narzędzie. Oczy kto zaszczyt wspanialszy na ziemi zdobędzie. Boży niech wpływ, pókiś jest młody i żyw, celem i szczęściem Twem będzie.